Wiemy, że nasi starożytni przodkowie posiadali niesamowitą wiedzę, która w wielu przypadkach wyprzedzała wiedzę dostępną setki i tysiące lat później. Dzisiaj mowa będzie o zaskakującym odnalezieniu starożytnego greckiego tekstu, którym był katalog Hipparchosa, a więc najstarsza na świecie mapa nocnego nieba. Grecki astronom na długo przed narodzinami Jezusa i na długo przed innymi astronomami obliczył współrzędne gwiazd. To znalezisko udowadnia kolejny raz, że nie zawsze nowsza wiedza jest lepsza, tak jak automatycznie zakładają to akademicy. Okazuje się, że katalog tego Greka był o wiele dokładniejszy niż prace napisane nawet i wiele wieków po śmierci właśnie tego człowieka. Do tego historia tego wspomnianego katalogu może potwierdzić to, co przypuszcza wielu pasjonatów historii. Chodzi mi tutaj o to, że na odkrycie czeka jeszcze naprawdę wiele starożytnych ksiąg, które mogą rozstrzygnąć wiele kwestii. Zastosowanie nowej metody badawczej, o której dzisiaj będzie mowa, otwiera naukowcom drzwi do odkrycia być może nawet i setek, a kto wie, czy nawet nie tysięcy starożytnych tekstów. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak dokonano tego odkrycia, co ono zmienia i dlaczego plotki mówiące o tym, że ten najstarszy katalog gwiazd został utracony na początku ery chrześcijańskiej, to zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Cześć! Witam Was na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy. Dzisiaj zajmiemy się tematem starożytnej wiedzy, a konkretnie to astronomii, ponieważ niedawno ogłoszono świetną wiadomość, według której odnaleziono fragment zagubionego starożytnego katalogu gwiazd. Uważa się, że jest to najdokładniejszy katalog tego typu, jaki powstał w starożytności. Jego twórcą jest grecki astronom Hipparchos z Nikei, który w swoich czasach wyróżniał się ciekawością, wiedzą i logicznym myśleniem. Niestety do naszych czasów przetrwała tylko garstka starożytnych ksiąg i zapisków. Tego ciekawego znaleziska dokonali naukowcy z Uniwersytetu Sorbony i Uniwersytetu w Cambridge. Samego odkrycia nie dokonano w jakimś archiwum, czy odnajdując starożytny pochówek bądź jakąś skrytkę, tak jak można by pomyśleć. Wyglądało to całkowicie inaczej, ponieważ przebadano średniowieczny rękopis i okazało się, że papier ten jest o wiele starszy i wcześniej znajdował się na nim całkowicie inny tekst. Badanie publikowane w czasopiśmie
Journal for the History of Astronomy.
wskazuje, że w średniowieczu wymazano tekst Hipparchosa, który żył w drugim wieku przed naszą erą. Później na nowo wykorzystano właśnie ten papier, który był w tamtych czasach czymś drogocennym i nie tak łatwo dostępnym. Samego odkrycia dokonano przy użyciu obrazowania wielospektralnego i to ta metoda umożliwiła badaczom odczytanie właśnie starożytnego tekstu oraz rzucenie nowego światła na astronomię w starożytności. Hipparchos z Nikei stworzył to dzieło w latach pomiędzy sto siedemdziesiątym a sto dwudziestym rokiem przed naszą erą. Temu jegomościowi przypisuje się wiele ważnych odkryć naukowych, takich jak chociażby zmierzenie odległości Ziemi od Księżyca, czy odkrycie zjawiska precesji. Do tego to ponoć właśnie on wprowadził południki i równoleżniki, które zrewolucjonizowały tworzenie map. Do jego zasług powinniśmy przypisać jeszcze wiele rzeczy, ale wspomnę tutaj jeszcze tylko o tym, że udało mu się zmierzyć czas obiegu Ziemi wokół Słońca. Do tej pory nasi historycy nie mieli dostępu do tej pracy Hipparchosa i jedyne, czym dysponowali, to inne starożytne teksty, które powstały setki lat po śmierci Greka, a ich autorzy no jedynie bazowali na tym starszym katalogu.
Takim przykładem może być Klaudiusz Ptolemeusz, a więc inny starożytny astronom, który stworzył swój własny katalog gwiazd jakieś czterysta lat po śmierci Hipparchosa. Jednak teraz troszkę się pozmieniało, no i międzynarodowemu zespołowi naukowców udało się rozszyfrować opisy czterech konstelacji z katalogu gwiazd Hipparchosa. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to naukowcy z
Manuscripts Electronics Library in Rolling Hills Estates.
oraz
Rochester Institute of Technology.
wykonali oni cyfrowe zdjęcia średniowiecznego kodeksu w wielu długościach fal światła i pod różnymi kątami. Technika ta nazywana jest obrazowaniem wielospektralnym, no i służy chociażby do analizy uszkodzonych książek. Światło, które odbiło się od starożytnego atramentu lub spowodowało jego fluorescencję, uwydatniło ukryty tekst. Okazało się, że pergamin ten pokryty był w przeszłości poematem astronomicznym z fragmentami katalogu Hipparchosa, które później w średniowieczu wymazano, a sam materiał, w sensie papier, ponownie wykorzystano. Na tej grafice teraz widzicie właśnie badany tekst. Przedstawiono go tutaj w zwykłym oświetleniu, ale także w ramach analizy multispektralnej oraz przedstawiono rekonstrukcję ukrytego tekstu. Niektórzy uważają, że Grek był zainspirowany poprzez kontakty z babilońskimi astronomami i ponoć miał wtedy mieć dostęp do ich dokładnych obserwacji nieba z wielu stuleci. Co prawda sami Babilończycy wydaje mi się, że chyba nigdy nie byli zainteresowani wykonaniem modelu Układu Słonecznego czy mapy nieba, ale wierzyli jednak w niebiańskie znaki, dlatego właśnie prowadzili swoje dokładne obserwacje oraz opracowali metody matematyczne do modelowania i przewidywania czasu wydarzeń takich jak zaćmienie księżyca. Wygląda na to, że Hipparchos miał połączyć tę tradycję, w sensie tą babilońską, wraz z greckim podejściem geometrycznym. Niektórzy badacze historii uważają, że to właśnie wtedy tak naprawdę zaczęła się współczesna astronomia. Wszyscy, którzy interesują się starożytnymi cywilizacjami, słyszeli z pewnością o tajemniczych starożytnych mapach, które uważane są przez ludzi z dyplomami za falsyfikaty. Jako przykład podam tutaj słynną mapę Piri Reisa. Jednym z argumentów historyków jest to, że wiedza i nauka ciągle ewoluowały. W efekcie z niedokładnych map tworzono później nowe, lepsze i precyzyjniejsze. Alternatywni badacze historii sugerują jednak, że równie dobrze mogło to wyglądać całkowicie inaczej i to te nowsze mapy mogły być tworzone na podstawie starszych, ale jednak lepszych map, a wprowadzone poprawki często tylko je zniekształcały. W przypadku starożytnych katalogów gwiazd, to tak jak już mówiłem, znane były nam prace Klaudiusza Ptolemeusza, który stworzył je w Aleksandrii w Egipcie w drugim wieku naszej ery. Niektórzy historycy uważali, że jest to kopia katalogu Hipparchosa i sądzili, że Ptolemeusz nie dodał tam niczego od siebie. Miał zrobić jedynie idealną kopię i na tym skończyć. Jeżeli chodzi o tę pracę Ptolemeusza, to uważa się, że jest to jeden z najbardziej wpływowych tekstów naukowych w historii. Przedstawia on matematyczny model kosmosu z Ziemią w jej centrum oraz współrzędne i wielkości ponad tysiąca gwiazd. Badacze historii uważali, że to właśnie w tamtym okresie mniej więcej astronomowie przeszli od prostego opisywania zjawisk i ciał niebieskich do ich mierzenia i przewidywania ruchów.
Jednak co ciekawe, to fragmenty pracy, które niedawno odkryto, obalają ten pogląd. Udowadniają, że setki lat przed narodzinami Klaudiusza Ptolemeusza już ktoś inny, a więc ten Hipparchos, stworzył katalog gwiazd. Jak się okazało, to obserwacja czterech konstelacji w przypadku jednego tego astronoma i drugiego Greka astronoma są różne. Co najciekawsze, to ten pierwszy katalog, mam na myśli tutaj ten starszy o czterysta lat, który niedawno odkryto, przedstawia gwiazdy z dokładnością do jednego stopnia. Wychodzi więc na to, że jest on znacznie i to znacznie dokładniejszy od katalogu Ptolemeusza, mimo że powstał kilkaset lat wcześniej. Większość kartek z tego katalogu, który odnaleziono, znajduje się obecnie w Muzeum Biblii w Waszyngtonie. I tak jak wspominałem, tego niesamowitego odkrycia dokonano przypadkiem, ponieważ akademicy wychodzili z założenia, że na badanych pergaminach były wcześniej zapisane teksty chrześcijańskie, które mogły być już niezbyt czytelne i zastąpiono starą treść nową. Sam rękopis pochodzi z grecko-prawosławnego klasztoru świętej Katarzyny na półwyspie Synaj w Egipcie i większość z istniejących stu czterdziestu sześciu kartek jest własnością Muzeum Biblii w Waszyngtonie. Strony te zawierają,
Codex Climaci Rescriptus.
czyli zbiór tekstów syryjskich napisanych w dziesiątym lub jedenastym wieku. W dwa tysiące dwunastym roku Peter Williams, czyli biblista z Uniwersytetu Cambridge, zlecił swoim studentom przestudiowanie stron w ramach letniego projektu i liczył na odnalezienie jakichś starszych chrześcijańskich tekstów. To właśnie wtedy jeden z jego podopiecznych odkrył fragment w języku greckim. Następnie naukowcy z
Manuscripts Electronics Library, Rochester Institute of Technology.
oraz wykonali ponad czterdzieści zdjęć każdej strony i tak jak już wspomniałem, zrobili fotografie wykonane przy użyciu różnych długości fal świetlnych i algorytmów. Ich celem było wtedy wyszukanie kombinacji częstotliwości, które uwydatnią ukryty tekst. Kolejne badania, a mam tutaj na myśli datowanie radiowęglowe oraz styl pisma, wskazuje, że tekst przepisano najprawdopodobniej w piątym lub szóstym wieku naszej ery. Zawiera on mity Erastotenesa o pochodzeniu gwiazd oraz poemat trzeciego wieku przed naszą erą poświęcony konstelacjom gwiezdnym. Podczas kolejnej analizy Peter Williams, czyli ten biblista z Uniwerku Cambridge, trafił na współrzędne gwiazd. Następnie ten odkryty fragment tekstu został przekazany do człowieka, który miał zająć się rozszyfrowaniem właśnie tego omawianego tekstu. Dokonał tego Wiktor Gizenberg z Narodowego Centrum Badań w Paryżu i Emanuela Zinka z Uniwersytetu Sorbony. W sumie to ten cały tłumaczony tekst zajmuje około jednej strony. Są w nim określone w stopniach długości i szerokości jednej z konstelacji, a sam opis uwzględnia też współrzędne gwiazd, które znajdują się na krańcach tego gwiazdozbioru z czterech stron. Okazało się, że tak ogromna precyzja pomiarów tego starożytnego astronoma umożliwiła współczesnym badaczom wskazanie daty obserwacji. Warto dodać, że uniwersyteccy badacze wykorzystali do tego właśnie zjawisko precesji. Wyliczyli oni, że opisane obserwacje zostały przeprowadzone około sto dwudziestego dziewiątego roku przed naszą erą. W tamtym okresie to właśnie Hipparchos prowadził swoje badania i to on odkrył proces precesji Ziemi, który wykorzystali teraz do swoich wyliczeń współcześni nasi badacze.
Po przebadaniu tego fragmentu historyk astronomii Gisenberg wraz z kolegami ustalili jeszcze, że współrzędne trzech kolejnych gwiazdozbiorów, które są zawarte w jeszcze jakimś innym rękopisie, no to według nich, sugerując się oczywiście datą wykonania obserwacji gwiazd, uznali, że te informacje o położeniu tych gwiazd na papier naniósł właśnie Grek Hipparchos. Historyk astronomii z Wolnego Uniwersytetu w Berlinie, pan Matthew Osendriver, komentuje to omawiane dzisiaj znalezisko tymi słowami.
Odnaleziony katalog gwiazd krążył w literaturze jako niemal hipotetyczna rzecz. Teraz stał się bardzo konkretny.
Nie uwzględniając tego znaleziska, o którym dzisiaj mowa jest w tym odcinku, to do dzisiaj przetrwała tylko jedna z ksiąg Hipparchosa i opisywała ona wygląd poszczególnych konstelacji. Błędnym pomysłem była również sugestia innych historyków, według których Ptolemeusz podkradł dane tego wcześniejszego greckiego astronoma i przypisał je sobie. Zarówno jeden jegomość, jak i ten drugi mieli całkowicie inne podejście do tworzenia katalogu gwiazd. Ptolemeusz oparł swój układ współrzędnych na ekliptyce, a Hipparchos użył równika niebieskiego. Dodam tutaj jeszcze, że to właśnie ta druga metoda tego Hipparchosa jest używana do dzisiaj. W temacie gwiazdozbiorów i tego greckiego astronoma to warto wspomnieć jeszcze o rzeźbie nazywanej Atlasem Farnezyjskim, która znajduje się w Narodowym Muzeum Archeologicznym w Neapolu. Posąg ten wykonano z marmuru i trzyma on glob nieba, na którym zaznaczono odkryte przez Greków konstelacje gwiezdne, równik niebieski, zwrotniki i ekliptykę. Historycy sztuki uważają, że jest to późnorzymska kopia greckiego oryginału, a konstelacje są przedstawione na tyle dokładnie, że rzeźbiarz no musiał oprzeć swoje dzieło na konkretnych obserwacjach astronomicznych. Badacze sądzą, że datą, kiedy dokonano obserwacji gwiazd, były okolice sto dwudziestego piątego roku przed naszą erą, a margines błędu wyliczony jest na jakieś plus minus pięćdziesiąt pięć lat. Wychodziłoby na to, że obserwacji tej prawdopodobnie dokonano za życia właśnie Hipparchosa i wydaje mi się, że można śmiało zasugerować, że to właśnie jego dzieło posłużyło temu rzeźbiarzowi do odzwierciedlenia gwiazd na tworzonym globie. Do tej pory znaleziono wiele starożytnych monet, które przedstawiały Hipparchosa jako siedzącego przed globusem. Kilka wieków później Ptolemeusz napisał, że tamten astronom sam je tworzył. Dlatego wydaje mi się, że prawdopodobnie mogło to wyglądać tak, że to ten astronom na podstawie swojego katalogu nieba wykonał dokładny globus. Później został on skopiowany przez greckiego rzeźbiarza i dołączony właśnie do tej rzeźby. A następnie, po upływie paru wieków, grecki posąg został odwzorowany przez rzymskiego artystę i jego dzieło przetrwało do dziś. Badacze dokonali porównania zawartych na rzeźbie informacji ze wszystkimi starożytnymi opisami konstelacji, w tym z opisami Ptolemeusza, ale również i z innymi starożytnymi astronomami oraz myślicielami. Co ciekawe, to we wszystkich zbiorach poza tym Hipparchosa zaobserwowano sporo różnic między tymi dziełami a rzeźbą. Tylko jedna praca, i chodzi mi tutaj o Hipparchosa, uważanego za pierwszego tak wybitnego greckiego astronoma, pokrywała się z rzeźbą globusa. Naukowcy, którzy byli zaangażowani w proces odczytywania tego starożytnego tekstu, mają nadzieję, że w miarę doskonalenia technik obrazowania odkryją jeszcze kolejne współrzędne gwiazd, co dałoby im większy zestaw danych do badania. Dodam, że kilka części tego średniowiecznego chrześcijańskiego kodeksu nie zostało jeszcze rozszyfrowanych. Można mieć tutaj nadzieję, że uda tam się odnaleźć jeszcze dodatkowe strony tego antycznego katalogu gwiazd.
W samej tylko bibliotece Świętej Katarzyny znajduje się jeszcze ponad sto sześćdziesiąt innych palimpsestów, a więc papirusów, które zostały wyczyszczone z poprzedniego tekstu i wykorzystano je ponownie. Próby ich przeczytania ujawniły już wcześniej nieznane greckie teksty medyczne, w tym przepisy na leki, instrukcje chirurgiczne i przewodniki po roślinach leczniczych. Teraz możemy tylko czekać na wyniki kolejnych badań oraz zastanawiać się, ile jeszcze takich ukrytych starożytnych tekstów czeka na odkrycie. Wiemy przecież, że na całym świecie jest pełno bogatych archiwów posiadających zbiory średniowiecznych i starożytnych tekstów. Z pewnością moglibyśmy się dowiedzieć z nich ogromnej ilości ciekawych rzeczy. W samej tylko Europie w głównych bibliotekach są dosłownie tysiące palimpsestów. Kwestia teraz, żeby ktoś się zainteresował właśnie tą nową metodą i wykorzystaniem jej do zbadania innych tekstów. Relacje między Hipparchosem a Ptolemeuszem zawsze były niejasne. Niektórzy uczeni, począwszy chyba od szesnastowiecznego astronoma Tycho Brahe, sugerowali, że katalog Hipparcha nigdy i nie istniał. Inni, tak jak już mówiłem, twierdzili, że Ptolemeusz po prostu ukradł dane od tamtego Greka i wykorzystał je jak swoje. Część ludzi uważa, że Hipparch był wielkim odkrywcą, a Ptolemeusz miał jedynie być niesamowitym nauczycielem, który skompilował pracę swoich poprzedników, w tym być może i dane dotyczące ówczesnej mapy świata. Jako ciekawostkę dodam, że robiłem już odcinek poświęcony Klaudiuszowi Ptolemeuszowi, o którym dzisiaj kilka razy wspominałem. W tamtym epizodzie nie było mowy o gwiazdach, a jedynie o starożytnych mapach świata. W tym spora część tamtego odcinka dotyczyła dzisiejszych polskich miast oznaczonych na rzymskich właśnie w tamtych mapach. Mówiłem tam, że Ptolemeusz cały czas podkreślał, że jego mapy zostały wykonane na podstawie starszych prac. Oczywiście akademicy są w stu procentach przekonani, że jeżeli korzystał ze starych map, to poprawił je na tyle, na ile mógł. Może być jednak też tak, jak uważają alternatywni badacze. Sądzą oni, że podobnie jak w przypadku katalogu gwiazd, co wykazują badania z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to jego praca była o wiele mniej precyzyjna i nie oddawała tak rzeczywistości, jak starsze o setki lat dzieła jego poprzednika. Jeżeli ciekawi Cię temat ziem polskich w okresie Cesarstwa Rzymskiego, to koniecznie obejrzyj ten odcinek, który Ci się teraz wyświetlił. Jest tam mowa o naszych miastach oznaczonych na rzymskich mapach. Dodam, że jest to najpopularniejszy odcinek na moim kanale i żaden inny filmik nie może się z nim równać, jeżeli chodzi o oglądalność. Dlatego, jeżeli jeszcze go nie widziałeś, to klikaj śmiało i oglądaj.